Idziesz przez wieki, krwią znaczysz drogę, twardą od cierpień i bólu, krzyż niesiesz ciężki, koisz duszy trwogę, o Jezu Chryste nasz Królu. Umiłowani w Panu, siostry i bracia, to słowa zacytowane przeze mnie pieśni, którą śpiewaliśmy na początek tej dzisiejszej liturgii. Te słowa wprowadzają nas w klimat dzisiejszej uroczystości. Uroczystość Chrystusa, Króla Wszechświata. Kim jest Jezus dla nas dzisiaj? Kochani, już parę ładnych lat temu przeprowadzona była najpierw ogólnopolska, potem w całej Europie ankieta z pytaniem krótkim. Kim jest dla Ciebie Jezus Chrystus? I były różne odpowiedzi, ale chyba znany jest wielu z nas aktor francuski Louis de Funès, komik, który zasłynął u nas w kraju z tych właśnie filmów takich rozweselających, komedii. I on zapytany, kim jest dla ciebie Jezus Chrystus, powiedział: Jezus był moim przyjacielem od lat dziecięcych i później, gdy byłem młodzieńcem, a teraz jest moim przyjacielem, kiedy pracuję i to On przez mój uśmiech dociera do wielu serc ludzkich. Kochani, to jest właśnie dla nas budujące, żeby Chrystus przez nas, nasz uśmiech, mógł docierać do dzisiejszych ludzi tak często zagubionych. Kim jest Jezus Chrystus? Pod koniec lat 60. XX wieku amerykański reżyser Cecil DeMille wyreżyserował film pod tytułem Król Królów, opisujący życie Pana Jezusa. Ponad miliard osób na świecie obejrzało ten film. A po kilku latach jego przyjaciel powiedział mu: już nigdy nie nakręcisz tak pięknego filmu, nie znajdziesz bowiem piękniejszej osobowości od Jezusa. Kochani, Pan Jezus jest królem, ale nie w rozumieniu świeckim. Kiedy powstała uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata? To w 1925 roku, 11 grudnia, papież Pius XI encykliką Quas Primas ustanowił uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata dla całego Kościoła katolickiego. W czasie, kiedy narody zrzucały królów z tronów, papież ustanawia Chrystusa Królem Wszechświata, ogłasza ich uroczystość. I kim jest Chrystus jako król? Dzisiaj wielu ludzi mówi, że to już jest przeszłość. To właściwie to można zaliczyć gdzieś, umieścić w gronie bajek i mitów. A jednak Pan Jezus dlatego często dzisiaj jest nierozumiany, bo ludzie zniekształcili Ewangelię, bo zapomnieli o tym, że być królem to służyć. Dzisiaj ludzie się już nie uczą w liceach, młodzi się nie uczą łaciny, a to właśnie w łacinie jest wiele słów polskich pochodzących właśnie z łaciny. Minister to jest służący. Premier pochodzi od primus, pierwszy. A przypominamy sobie, jak Pan Jezus na ostatniej wieczerzy umył apostołom nogi i powiedział: kto z was chce być pierwszym, niech się stanie sługą wszystkich. I Pan Jezus nie mówił tego jako teorię, jako jakiś kodeks swojego królestwa, ale sam dał przykład uczniom, że tak trzeba.
Sam klęknął przed każdym i umył im nogi. I powiedział: nazywacie mnie nauczycielem i dobrze, bo nim jestem. Ale ja, wasz nauczyciel, dałem wam przykład, jak macie postępować. I kiedy apostołowie pytają, gdzie to królestwo, które Pan Jezus głosił, gdzie ono będzie, w jakim czasie? A Pan Jezus mówi: Królestwo Boże pośród was jest. Królestwo Boże jest w waszych sercach. Im więcej dobra uczynicie, tym bardziej przybliżycie światu Królestwo moje. Bo to jest Królestwo prawdy i życia, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Kochani, to jest właśnie dla nas jakaś wytyczna. W roku 1900 między krajami Argentyną a Chile doszło do konfliktu o tereny przygraniczne. Wypowiedziały sobie wojnę i wojna właściwie wisiała na włosku. To był Wielki Post. Księża biskupi obydwu krajów wystosowali listy, apele do wiernych, żeby Wielki Piątek był czasem pokuty, umartwienia i modlitwy ofiarowanej o pokój dla obu narodów. I tak się stało. Księża biskupi modlili się razem z ludem, pościli i wkrótce nadszedł dzień upragnionego pokoju. Bez walki, w zgodzie, a żeby uczcić ten dzień, to wydarzenie wielkie dla ich krajów z armat, które miały służyć zabijaniu, odlano olbrzymi pomnik Chrystusa Króla Wszechświata z rozłożonymi rękoma. I umieszczono ten pomnik na granicy obydwu krajów na dużej górze, który stoi do dziś. I ten Pan Jezus tymi rozłożonymi rękoma jakby chciał Połączyć, przygarnąć do siebie te obydwa narody. A na cokole tego pomnika napisano słowa: ten, który nas pojednał, jest naszym pokojem. Kochani, jakby świat żył, gdyby nie było Ewangelii i Chrystusa. Do tej pory ludzie już by się dawno pozabijali. Zobaczmy, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. Pan Jezus pochodzi z narodu żydowskiego, ale Żydzi go odrzucili. I co dzisiaj wyrabiają? Papież Benedykt XVI powiedział słowa, cytując pisarza rosyjskiego Fiodora Dostojewskiego, i powiedział: gdy nie ma Boga, to wszystko wolno. I to właśnie, kochani, Pan Jezus przychodzi po to na świat, żeby nam ukazać właściwą drogę do Boga, do nieba, do grona zbawionych. W tym samym czasie, na przełomie 1900 i 1901 roku, proboszcz Zakopanego zmobilizował ludzi i na szczycie, na Giewoncie, ci ludzie, 500 osób zaangażowało się, żeby postawić krzyż. 18 furmanek, jak daleko mogły wjechać w górę, to transportowały potrzebne materiały, a resztę musieli ludzie wnieść na plecach. Każdą kroplę wody, każde ziarenko żwiru, cement. Cały tydzień trwała praca. Krzyż ma 15 metrów wysokości, waży 2 tony. I kochani, tam też pod krzyżem, kiedy już stanął, napisali górale: Zbawicielowi świata na przełomie wieków 1900-1901 parafia Zakopane. Kochani, dzisiaj królestwa nie są już tak powszechne.
Raczej mówimy o demokracji, ale kiedy spojrzymy na naszą historię narodową, nasza historia właściwie jako państwo, jako historia państwa polskiego rozpoczęła się od chrztu Polski. I przez wieki Polacy byli wierni. Pewnie, że były wzloty i upadki, jak w każdej historii. Ale kiedy popatrzymy na niektórych królów Polski, Jan Kazimierz we Lwowie, w katedrze Matce Bożej polecił całą ojczyznę, żeby ocalała od potopu szwedzkiego. I tak się stało. A choćby wcześniej, 1410 rok, bitwa pod Grunwaldem. Jaki paradoks, ci, którzy walczyli z nami na płaszczach, mieli krzyże i chcieli zwyciężyć nas. A król Władysław Jagiełło przed mszą świętą z rycerstwem uczestniczyli przed bitwą, najpierw uczestniczyli we mszy świętej, a później poszli do boju i zwyciężyli. Gdzie jest pycha, tam jest zguba i zatracenie. Kochani, można by tu mówić jeszcze do wieczora na temat Królestwa Chrystusa, ale czas jest nieubłagany i chciałbym zacytować jeszcze pewną myśl naszego poety Zygmunta Krasickiego. Wszystko nam dałeś, co dać mogłeś, Panie. Żywot najczystszy, a więc godzien krzyża i krzyż, lecz taki, co do gwiazd Twych zbliża. Najwyższe dałeś w czasie powołanie. Tchem dzieje świata Tyś przygiął jak kłosy. Dla pełniejszego dla nas wszędzie żniwa. Ziemiś nam ugiął, a spuścił niebiosy i serce Twoje nas zewsząd przykrywa. Siostry i bracia, prośmy Chrystusa Króla, żeby zakrólował w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie, gdzie wszystko zaczyna wrzeć, żeby odrzucić krzyż. A święty Jan Paweł II, kiedy był na jednej z pielgrzymek polskich, powiedział: Polska jest pod krzyżem.
Zaczyna się ten krzyż na Giewoncie i przez cały kraj aż do Bałtyku. Polska usiana jest krzyżami, a na krzyżu króluje nasz Pan i Bóg. Śpiewamy często w naszych kościołach słowa pieśni. Opójdź do Niego wszystko stworzenie. Sercu Jezusa złóż dziękczynienie i swoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana. Amen.